Pierwsze bajeczki. Dzień dobry, pani doktor. Dziś mam wizytę u lekarza. W poczekalni jest mnóstwo zabawek i książeczek. O, moja kolej! Pani doktor mierzy mnie i waży, żeby sprawdzić, czy urosłem. Hop, wchodzę na wagę. Pani doktor musi też sprawdzić moje uszy. Dzięki specjalnej latarce może zajrzeć do środka. Och, to łaskocze! Aby chronić mnie przed chorobami, pani doktor podaje mi szczepionkę. Małe ukłucie i już. Po wszystkim. Brawo! Proszę bardzo, wszystko jest w najlepszym porządku. Do zobaczenia, pani doktor. Smacznego, żyrafiątko. Żyrafiątko należy do stada. Czy widzisz je wśród innych żyraf? Żyrafiątko uwielbia mleko mamy. Mniam! Żyrafiątko chce pić. Długa szyja utrudnia schylanie się do wodopoju. Żyrafiątko i jego mama znaleźli idealne drzewo. Wreszcie mogą się porządnie najeść. Żyrafiątko jest zmęczone. Nadchodzi pora snu. Do jutra, do kolejnego posiłku. Dzień dobry, niedźwiadku. Kto chowa się w jamie? To niedźwiedź. Rr. Jest gotowy, żeby poznawać świat. Mniam, niedźwiadek jest głodny. Chciałby znaleźć trochę pszczelego miodu. Niedźwiadek świetnie się bawi z mamą niedźwiedzicą. Fikołki, to jest to!
Niedźwiadek chce złapać rybę tak jak mama. Nie jest to takie łatwe. Niedźwiadek zjadł porządny obiad i musi odpocząć. To pora na przytulanie.